Pan jest oburzający, pan jest chamski, który jestem właścicielem tej walonej restauracji.
Oburzające.
I w tym momencie...
Tak.
Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy eksperyment społeczny na mojej własnej restauracji w Bloxburgu. Obecnie przebrałem się za biedaka i za osobę, która ma, widzicie, jeden cent i, pi- i tylko pięć dolarów, czyli pięć dolarów i jeden cent. I sprawdzimy, czy kelner w restauracji wpuści mnie do tej najbardziej ekskluzywnej knajpy w mieście. E, później następnie, kiedy albo mnie wypłoszy, albo sobie tam samemu pójdę czy coś, przebiorę się za osobę, którą naprawdę jestem, czyli za właściciela tej restauracji. Ten kelner akurat mnie nie zna, gdyż jest nowo zatrudniony przez mojego menadżera, więc na razie nie wie, nie ma pojęcia w ogóle, kim ja jestem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jedziemy.
Dzień dobry, panie Feraucie, zapraszamy, witam, y, zapraszamy do restauracji bardzo prestiżowa
O, witam szefa, tym... Witam, witam.
O nie.
dla pana akurat.
O, ale pięknie.
O nie, dobra, zobaczymy teraz, czy mnie wpuści. Też nie tam nie lubi może biedaków. Dzień dobry,
Pan przypadkiem nie...
Y, Dzień dobry, co pan tu robi?
dzień dobry, dzień dobry. E, no.
Proszę nie wchodzić, proszę nie wchodzić.
E, jestem klientem tej restauracji, chciałem tutaj skosztować.
Ale, y, przepraszam bardzo, ale to jest y, restauracja ekskluzywna, nie dla panów takich jak pan. Śmierdzi pan, co to ma być za kaczka? Nawet pan prawie nie jest ubrany.
No ej, ale no...
Goły i wesoły, kurde no.
Ale no proszę pana, no ja mam, proszę zobaczyć, ile mam pieniędzy, no mam tyle pieniędzy, no proszę pana.
Tyle? <laughs> Jaki ty? Przecież to jest prestiżowa restauracja! To za tyle pan to wie, co pan może sobie kupić? Nic.
Ej, ale no proszę pana, no tam jest tyle, ja, ja znam tych ludzi.
O. Nie, proszę wyjść, bo użyję siły, użyję siły.
Ale, no proszę pana, no błagam pana, pro, pro...
Ma pan tu rybę i proszę...
Ale no, ale ja proszę pana, no proszę bardzo pana, no.
Widzicie, proszę państwa, co to jakiś żul tu robi?
Ale no ja błagam pana, no da, na pewno by się dało, no proszę pana, no.
Nie, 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 proszę iść, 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 iść.
Ale macie takie dobre jedzenie podobno, no ja proszę pana, no.
Iść, iść, nie. Dałem panu rybkę, już, iść, iść,
Wygoń go!
Ale no...
bo wezmę posiłki, posiłki tu wezmę.
A... No, pan jest kelnerem, więc chyba normalnie, że pan wezwie posiłki.
No.
<laughs> Hahaha, dobra. Ale proszę pana bardzo, no nie dałoby się, proszę pana, no.
Ha. Nie, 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 proszę iść.
Ej, Fairout to jestem ja! Przecież ty mnie znasz.
O, cześć Jeremi.
Cześć, ale proszę pana kelnera, błagam.
Proszę nie, nie,
Wyglądasz jak...
Nie, no, nie, nie te, proszę, daj mi pan szansę, ja chcę kupić.
nie, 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 proszę iść.
Nie kupię za tyle, no. Ja dam panu napiwek ten jeden.
Proszę iść.
Czemu nie?
Napiwek.
Pan jest po prostu, to jest oburzające, pan jest oburzający, pan jest chamski.
Oburzające to jest, oburzające, no.
Ale proszę pana...
Proszę iść, ale proszę pana, no.
Ale no błagam pana, no.
Ale, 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 proszę iść.
Ale ja chcę do tej restauracji.
Naprawdę.
Ja jestem głodny.
Proszę zaoszczędzić mi czasu i proszę iść, naprawdę.
Ale no, tam, Fairout, wy mnie znacie, proszę pomóżcie mi.
Żałosny jest pan. Proszę, proszę, proszę iść, proszę iść, proszę iść,
Pomóżcie mi.
Mamy
proszę iść.
Tylko dlatego, że jestem biedniejszy od, od was, to nie mogę
cię.
Ble, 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 ble.
wejść?
Proszę iść, proszę iść.
No, ale no to jest, przecież to jest jakiś...
Dobra, nie róbcie tutaj cyrku, tu rodzina siedzi, widzicie?
Proszę iść.
No ale to on robi, przepraszam bardzo.
No to niech mnie wpuści!
Dobrze, dzwoni na policję, jak tak.
Dobrze, już pan się nie przejmuje, do widzenia, jestem oburzony. Jeszcze się z panem policzę. Pan, pan, wie, wie pan, że będzie, bo pan wyciągnie te konsekwencje.
Tak, tak, będę. Od takiego żula jak pan.
Śmiechu warty.
No ale no, przy- zobaczycie jeszcze. Jeszcze się z wami policzę.
O, grozi mi, proszę państwa.
Jeszcze się z wami policzę.
<laughs> Tak, tak.
Jeszcze pan wyleci z tej roboty tak na zbity pysk.
Bye bye, bye bye, bye bye.
Wyleci pan, ja pana wykopię o, moją własną nogą, wykopię pana z tej roboty.
Żeby pan nie zdziwił, że, że ja pana wykonam.
Fairout, pomóż mi, no. Dobrze, do, do widzenia.
Proszę go wpuścić, no prosimy, prosimy.
Nie.
Do widzenia, jestem oburzony, ja stąd wychodzę, a z panem się policzę jeszcze.
Nie.
Do widzenia, do widzenia.
La, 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 la. Do widzenia.
Jezu, moi drodzy, a więc widzieliście, co się właśnie działo? Ten gość, ten kelner jest naprawdę niesamowity, że takich ludzi zatrudniłem. Dobra, i zaraz zobaczymy, teraz zobaczcie, przybiorę się teraz za osobę, kim naprawdę jestem i zrobimy... Teraz macie tutaj na karcie wyżej, za możecie zagłosować, czy ma on wylecieć z roboty, czy nie. Napisz teraz, zaznaczcie odpowiedź, czy on, czy on ma wylecieć z roboty, czy go zwalniamy, czy jednak damy mu tą szansę. Teraz w karcie u góry możecie zagłosować, więc zagłosujcie. A więc, moi drodzy, teraz widzicie mnie troszeczkę w innej postaci, mam diaksową zbroję, generalnie mam tyle kasy, ile tylko się zmieściło w ekwipunku. Wziąłem prawie wszystko, co miałem w bankomacie i teraz podjedziemy moją super furą pod restaurację. E, dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry. O, widzę, że pan wrócił wreszcie ubrany, a nie jak schludnie pan był.
Dzień dobry. Proszę pana.
Tak?
Ja jestem właścicielem tej restauracji. Jestem jedną z najbogatszych osób w mieście, a pan nie zdał testu!
Proszę pana, najpierw za... Proszę pana.
To był test, proszę pana, i pan go ob... ob...
Ale proszę pana, proszę mi coś powiedzieć.
zawalił.
Proszę, y, proszę, proszę pana, ja jestem właścicielem hotelu, więc ja też y, wiem, ja jestem najbogatszą osobą, wie pan?
No to, że pan pracował w hotelu, no to nie znaczy, że pan od razu może się...
Znaczy nie, ja jestem właścicielem, nie pracowałem w hotelu. Ja tylko tu dorabiam.
To czemu pan... Ale jestem pana pracodawcą!
Ja zaraz zadzwonię, proszę. Ja zaraz zadzwonię do pracodawcy, z kim ja podpisywałem umowę, bo z panem na sto procent nie podpisywałem umowy.
Ale ja jestem właścicielem tej, tej firmy.
Ja, jak ja mogę panu zaufać? Ja pana nie znam.
To pan zobaczy, ile mam pieniędzy. Proszę bardzo, proszę bardzo, żygam kasą, żygam kasą, proszę bardzo.
Tak, ja też mogę żygać kasą.
Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, zbierajcie sobie, zbierajcie pieniądze.
O, proszę.
Pan se zbiera.
Widzicie jaki laluś?
Będzie miał pan...
Laluś siebie, la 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 laluś.
Jaluś, proszę...
O, laluś. No.
Ej, gdzie się podziały moje pieniądze?
<laughs> I co? I nie ma pieniążków.
Proszę pana, nie zmienia to faktu, że jestem właścicielem tej walonej restauracji i w tym momencie...
Tak, y, dobrze, proszę pana, najpierw zadzwonię do... Z kim ja podpisywałem umowę, muszę zobaczyć, czy pan Jeremi jest właścicielem tej restauracji. Bo nikt mi nie mówi, że pan jest właścicielem. Pan teraz odwala tutaj szopkę jakąś.
Proszę pana. Ja odwalam szopkę?
Proszę stąd.
Proszę pana, mój samochód, moja z...
Tak! Pan! Tak! Swój samochód, o proszę.
Znalazł się wielki mi tu pan.
Proszę pana, my się chyba nie rozumiemy.
Siadamy. Ha.
Dzień dobry, witam pan, witam gości. Mam nadzieję, że przepraszam za tego kelnera, ja tutaj jestem właścicielem, przepraszam panią, przepraszam pana Fairouta.
Proszę wyjść, wyjść, proszę. Tak, on jest właścicielem. On zaraz zostanie ze stanowiska wzięty.
Wiem, wiem. Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, tego kelnera już nie zobaczycie.
Proszę. Tak, warty.
Mam nadzieję, że widzowie spowodują, że go wydalimy z tej restauracji, więc no...
Aha. A, wa, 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 wa.
Ma... To jest generalnie moja kuchnia, to jest wszystko moje, to jest mój stek, który sobie właśnie mam teraz.
Tak. Tak. Tak, proszę, do MasterChefa się nadaj jeszcze, panie.
Proszę, ja mam generalnie wszystko, ja tutaj, ja tutaj mam game moda, jestem tutaj bogiem teraz.
O, tak.
A pan, a pan, pan nic tutaj nie ma, pan nie ma nic.
Gaj moda, o. Ja mam hotel, proszę pań, proszę pana, i mam działkę.
Mogę mieć tyle pieniędzy, ile mi się żywnie podoba.
Zobacz pan, zobacz pan, chodź pan, chodź pan, chodź.
No i co pokaż, no pokaż pan, pokaż pan.
I proszę, tu jest napisane teren prywatny Marksera i co?
O, no i co, ale to, a to jest moja restauracja i to nie zmienia faktu, że to jest...
To na, należy do mnie. A, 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 a to mnie nie obchodzi jakaś restauracja, śmiechu.
Fairout! Fairout, weź mi pomóż, bo ten gość jest jakiś dziwny, ja go zatrudniłem. Ja go zatrudniłem. Czemu nie pomożesz, to proszę cię.
Jeremi, Jeremi!
Co się stało?
To jest tak naprawdę jego restauracja, on jest tutaj królem.
Co? To jest moje...
Pomyliło ci się. Ty, mie- ty masz restaurację w zupełnie innym mieście. On ma ten hotel, on ma to, on ma wszystko.
Gdzie? Czemu? Przecież to była miała być moja...
Pomyliło ci się. Te pieniądze nie są prawdziwe. Są zabawkowe.
Co? One mają...
Tak.
O, faktycznie one mają pasek.
No.
Ja, ja pi... Jaki wstyd. Dobrze, dobrze, więc...
Tak, słucham pana.
E, więc... Więc proszę pana, w wyniku, w wyniku niespójnych okoliczności oraz...
No, tak. Mm.
O, niestety... Nie, no, niestety...
Przecież pan jest właścicielem trzydzieści kilometrów stąd od innego miasta, na wsi jakiejś.
Ale, proszę pana, zaszły pewne okoliczności, które spowodowały drobne nieporozumienie.
Mm.
I, i, i muszę niestety, i muszę niestety tutaj podjąć taką...
Tak.
No, no i muszę niestety chyba zejść ze sceny, no przepraszam bardzo za zamieszanie tutaj gości.
No właśnie, proszę pana.
Przepraszam za zamieszanie panią, dzięki, przepraszam bardzo.
Śmiechu warty jakiś garbaty.
Faktycznie, bo to jest restauracja jaka?
Śmiechu warty.
To jest...
Y, Restauracja Giuseppe imienia Marksera Bożego.
O nie, to nie moja restauracja, o shit! O
Ty
No i proszę
nie!
masz imienia Jeremiego Bożego.
pana,
O kurczę, faktycznie! Jezu, przepraszam za tą zadymę.
Ja...
Przepraszam, że zrobiłem taką zadymę tutaj.
proszę pana, proszę pana, ja zobaczyłem w telefonie, to pan ma dwadzieścia pięć kilometrów w innym mieście restaurację.
O, no prze przepraszam bardzo.
Imienia Jeremiego.
No to przepraszam bardzo, przepraszam pana bardzo, dobrze, to już nie będę tutaj może się...
Hm.
No to przepraszam, do widzenia, do widzenia, do widzenia.
No właśnie, no. Do widzenia.
Fairout, chodź na słówko, chodź, muszę ci coś, musimy zamienić słowo. Ten gość jest porąbany, weź ty tam go jakoś wywalmy stąd w ogóle, jakoś spisek zróbmy, bo jego trzeba usunąć, to jest jakiś chory gość.
Nie wiem, ja myślę, że, że możemy zrobić tutaj jakąś remisję, ale chyba w następnym odcinku.
Chyba tak, w następnym odcinku.
O, zobaczycie.
Nie, dobra, odsuńmy się, odsuńmy się.
O, słyszę o co chodzi, chodzi, chodzi,
O, o, o.
Chodź, usuńmy się.
chodzi.
Więc, więc moi drodzy, to chyba byłby na tyle za, za takie dymy zrobiłem w tej restauracji, aż mi trochę głupio, ale te, ten gość jest naprawdę powalony. Więc w następnym odcinku spróbujemy coś z nim zrobić, bo on, on, on tak nie może to pozostać. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i pamiętajcie, że u Fairouta też zobaczycie Bloxburga. Więc wbijajcie też do niego.
Tak, tak. Jak próbowałem pracować w jego, jego tam działalności.
W jego działalności.
Więc zobaczycie, co to jest za człowiek. Więc moi drodzy, to dziękuję wam bardzo za ten dziwny odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Stawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my się z wami żegnamy. Cześć!